Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku Ciotka na działce. E, dzisiaj postanowiłem odpowiedzieć na Wasze pytania, których dostaję mnóstwo, z czego się ogromnie cieszę. Uwielbiam odpowiadać. E, pozwólcie, że przejdę od razu do, do pytań. Uda nam się wtedy więcej ich omówić. Rafał, czy można jesienią przycinać bukszpan? Jeśli chodzi o październik, to niestety przycinanie bukszpanu już jest wykluczone. Jest ogólna zasada, bukszpan się przycina od kwietnia do września. Można to robić dwa razy do roku, na wiosnę i jesienią. Można również bukszpan przycinać co cztery tygodnie. To wszystko zależy od tego, jak prowadzimy takie rośliny. To jest ogólna zasada cięcia bukszpanów. Jakie rośliny polecasz na żywopłot, szybko rosnące i szczelnie oddzielające od sąsiadów? Słuchajcie, przede wszystkim sobie e, trzeba zadać pytanie, jakie chcemy rośliny. E, czy e, zimozielone, czy rośliny, które gubią masę liściową e, jesienią. Jeśli chcemy zimozielone, to w grę wchodzą e, wszystkiego rodzaju tuje, e, cisy i jeszcze z takich bardzo szybko rosnących laurowiśnia. Laurowiśnia w ciągu roku dorasta do pięćdziesięciu centymetrów, a więc na pewno będzie spełniała wymagania. Jest y, roślina, która naprawdę bardzo szybko rośnie. Jest to wiąz syberyjski, natomiast on ma jedną wadę. Na zimę gubi liście, a więc mamy bardzo szybki wzrost, bo do półtora metra rocznie, ale jesienią mamy bardzo dużo pracy, bo musimy zbierać liście. No niestety nie odgrodzi nas od sąsiadów, chyba że zastosujemy do tego dodatkowe maty maskujące. No i wtedy cało, całe lato ten wiąz sobie pięknie wypuszcza liście, pięknie rośnie. A więc y, tych rozwiązań mamy, mamy dużo. W zasadzie musimy określić przede wszystkim, jakie rośliny chcemy. Czy chcemy, żeby wsadzać dużo w to pracy, czy troszeczkę mniej. To wszystko zależy od tego, jakimi środkami dysponujemy i y, ile czasu mamy na poświęcenie danej roślinie. Czy w tym przypadku y, chodzi tutaj o żywopłot. Czy chcemy go przycinać, czy chcemy, czy chcemy go zostawić y, naturalnie. Na te pytania sobie sami musicie odpowiedzieć. Ja tylko podpowiadam, jakimi, jakimi kategoriami powinniśmy się kierować w doborze roślin.
A, czy cukinię uprawiasz dla dekoracji, czy również dla celów spożywczych? Naturalnie, że cukinię przede wszystkim uprawia się dla celów spożywczych, natomiast jesienią oczywiście można je wykorzystywać w, różne, w, różnych, w różnych formach dekoracji. Przede wszystkim dynie się stosuje, są i dynie ozdobne, są dynie jadalne, które mają już teraz nie tylko piękną, piękną barwę. Rafał, jakie jest twoje największe marzenie? Słuchajcie, tych marzeń jest wiele, ale myślę, że takie największe tu i teraz, najbardziej przyziemne, to jest odzyskać spokój. To jest kluczowa sprawa w życiu każdego człowieka. Jeśli mamy spokój, to możemy iść do przodu, możemy działać, możemy spełniać swoje marzenia. No niestety ja tego spokoju jeszcze na dzień dzisiejszy nie mam. Prawdopodobnie domyślacie się dlaczego. No, mój były partner osiem miesięcy później nie odpuszcza, prowadzi, prowadzi jakąś swoją, swoją politykę, swoją nieczystą grę. Doskonale mnie zna, że nigdy się nie zniżę do tego poziomu i nigdy nie będę, nigdy nie będę uczestniczył w tych potyczkach słownych, w tych, w tych, w tych yy, odpowiadał na te, na te kłamstwa, na te, na te brutalne, brutalne oszczerstwa. Doskonale wie, że nie, że nie zniżę się do tego poziomu, a więc wykorzystuję to, nie wiem dlaczego, yy, ale wiem jedno, że strasznie wpływa to niekorzystnie na, na mój komfort życia. Codziennie muszę się zmagać z tym, codziennie muszę, muszę dostawać wiadro pomyi na głowę. Moim największym marzeniem jest dzisiaj odzyskać spokój. O, to jest dobre pytanie. Jedno z najczęściej zadawanych pytań. Rafał, czy masz partnera? Nie, nie mam partnera. Jest owszem osoba, z którą powiedzmy to sobie sympatyzuję, natomiast partnera nie, ponieważ uważam, że e, po tak burzliwym związku powinienem troszeczkę pobyć sam, nabrać innego doświadczenia, e, spojrzeć na związek troszeczkę inaczej. Nie chciałbym, żeby kolejny związek czy kolejny partner był tylko dlatego, że opinia publiczna ode mnie tego wymaga, albo żebym budował swoją wartość na posiadaniu lub nieposiadaniu partnera. To wszystko musi być przemyślane, to wszystko musi być zgodnie z, z tym, co czuję, nie dlatego, że tak należy. Owszem, jest osoba.
Rafał, jakie masz plany na przyszłość? Kochani, przede wszystkim to muszę zawalczyć i e, odzyskać swój spokój. Jak będę miał spokój, to planów jest naprawdę sporo. Jeden główny to jest yy, taki, żebym mógł dla Was tworzyć piękne ogrody, piękne balkony, e, piękne tarasy. A więc mam nadzieję, że uda mi się to zrealizować e, i w przyszłym, e, w przyszłym roku, na początku sezonu, będę mógł dla Was tworzyć takie piękne mm, realizacje e, wraz z wykonaniem. To jest taki mój największy plan na najbliższy rok. Czas pokaże, pracuję nad tym, mam nadzieję, że mi się uda to zrobić i będę mógł dla Was tworzyć, będę mógł dla Was nie tylko opowiadać, ale realizować to wszystko. Czyli takie są moje plany na najbliższy rok. Dobre pytanie. Ile czasu poświęcasz dziennie lub w tygodniu na pielęgnację działki? Słuchajcie, mogę od razu podpowiedzieć, że zbyt mało, bo pracy jest naprawdę wiele, a nie zawsze mam, no niestety, czas. Całe szczęście, że ogród jest utrzymany w pewnym stylu, który nie wymaga codziennego yy, doglądania. Yy, a powiem tak, no myślę, że co najmniej z osiem godzin w tygodniu trzeba poświęcić na pielęgnację takiej działki. I mam tutaj na myśli takie naprawdę bardzo drobne, drobne prace, absolutnie nie żadne grubsze, tylko jakieś przycinanie, jakieś, jakieś podlewanie, jakieś czasami wy, e, wyrwanie jakichś chwastów. E, na szczęście mm, znajduję w ciągu tygodnia e, ten czas, ponieważ kocham to robić. E, lubię tutaj się relaksować. Wszystko zależy też od pogody, od intensywności mojego dnia, ale szczerze mówiąc jestem tutaj prawie codziennie, bo jest to na dzień dzisiejszy mój raj na ziemi. I właśnie nawiązując do mojej pracy na działce. Rafał, czy kiedyś nastąpi taki dzień, że wypielisz tą działkę? Słuchajcie, yy, lubię tą, yy, tą naturę, lubię nawet te niektóre chwasty, które tutaj rosną. Uważam, że to jest wszystko pod kontrolą, a więc yy, nie usuwam, nie usuwam traw, nie usuwam chwastów, bo każda roślina jest piękna i tutaj te wszystkie rośliny tak dobrze się komponują, one tak dobrze współgrają, Że nie mam zamiaru mieć wypielęgnowanej działki, ponieważ, yy, ponieważ to nie jest w moim, w moim zamyśle. Tutaj miejsce mają yy, do życia, miejsce mają yy, zarówno owady, jak i wszystkie gryzonie. Tutaj ostatnio już widziałem, że jeże szykują się do zimy, yy, czyli im więcej takich yy, dzikich działek, tym korzystniej jest to dla matki natury. Ptaki mają swoje schronienie. Na takich bardzo wypielęgnowanych yy, działkach no coraz mniej jest tych ptaków, coraz mniej jest yy, owadów, bo po prostu one się nie mają gdzie schować, nie mają się gdzie skryć przed drapieżnikami, a więc yy, myślę, że ten proces pielęgnacji i takiego, takiego wyczyszczenia działki z chwastów do zera nigdy nie nastąpi, bo ja kocham ten styl, kocham tą naturę, te rośliny bardzo dobrze ze sobą współgrają i nie chcę zaburzać harmonii. Niech to sobie wszystko tak będzie zbliżone do natury. Oczywiście trzeba kontrolować, bo niektóre chwasty są tak intensywne, że, że nie dałoby rady, no po prostu. Kochani, ja już z wami będę się żegnał. Bardzo dziękuję, że wytrwaliście do końca, że jesteście ze mną. Trzymajcie za mnie kciuki, za moje plany, za odzyskanie spokoju. Mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam was serdecznie, życzę wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Buziaki, cześć!